Witam ponownie na moim kanale. Tym razem zaprezentuję kolejny projekt, na którym pracowałem w wolnych chwilach. Jak widać, jest to klon gry Pong. Wiele osób może kojarzy tą grę. Ona była popularna w latach 70. i na początku lat 80. Była sprzedawana na całym świecie pod różnymi nazwami. Również w Polsce sprzedawana była pod nazwą Ameprod, taka konsola. Natomiast na całym świecie były najróżniejsze implementacje tej właśnie gry. Wszystkie one bazują na takim jednym wspólnym układzie General Instruments, bodajże AY-38500. Tak wygląda ten chip. Można go jeszcze kupić. Nie są nowe, natomiast są jeszcze zapasy dostępne w cenie około 30-40 zł. Można w Chinach kupić taką kostkę. Jak widać, cały układ też nie jest zbyt skomplikowany. Jest to po prostu obudowanie tego chipa, który zawiera całą logikę wszystkich gier. O wejście, wyjście. Jest tutaj zegar, bramki, wyjścia i tak dalej. Każdy może sobie to zrobić. Można zamówić sobie w Chinach taką płytkę, zmontować tą płytkę w godzinę. Jeśli ktoś nie ma wprawy, jeśli ktoś ma wprawę, to może w pół godziny. Natomiast największym wyzwaniem tutaj w budowie tego typu konsoli to jest właśnie jej obudowa, jej budowa. Ja zaprojektowałem coś takiego. To jest obudowa polskiej firmy Kradex z ABS-u, takiego twardego plastiku. Również te kontrolery, które tutaj widać, też są z tej konsoli. No, potencjometry trzeba było dobrać odpowiednio, zaprojektować grafikę, wygląd zewnętrzny, funkcjonalność. Jak widać, możemy tutaj wybierać gry takim pokrętłem. Tak to działa. Gra posiada kilka opcji. Można zwiększyć na przykład kąt, pod jakim odbija się piłeczka. Można zwiększyć prędkość albo zmniejszyć graczy, co bardzo utrudnia grę. Znaczy ona z takiej bardzo łatwej i nudnej robi się prawie niemożliwa do obsługi. Także jest to dobrze, że tak powiem, wyważone. Trudność gry jest dobrze wyważona.
To, z czego jestem zadowolony, to naprawdę budowa tej konsoli. Udało mi się też wewnątrz tych padów zamontować magnesy w obudowie, w związku z czym całość stworzy taką jedną zwartą obudowę, znaczy nie gubią się te kontrolery, przyklejone są dosyć mocno do obudowy. W każdej chwili można je oczywiście odkleić i korzystać. Użyłem takiego złącza audio-wideo zgodnego z Commodore 64, ponieważ chciałem użyć Neptuna, ponieważ mam Neptuna tutaj w ciągłym użyciu, ale oczywiście można łatwo zaimplementować cincze, gniazda takie bardziej uniwersalne. To, co jeszcze tutaj wymyśliłem, to te kontrolery są wypinane i w przyszłości zrobię sobie taką przejściówkę, która pozwoli używać ich jako padle do Commodore, bo potencjometry mają tą samą wartość co w standardowych wiosełkach do Commodore 64. Tak to wygląda. Tak się gra. Ciężko grać samemu ze sobą, natomiast na potrzeby tej demonstracji to chyba wystarczy. W najbliższym czasie planuję zrobić jeszcze jedną identyczną albo bardzo podobną konsolę z przeznaczeniem na aukcje charytatywne. Ponieważ ilość części tu jest spora i to się sumuje do dość sporej kwoty, to nie sądzę, aby ktoś chciał to kupić po takiej cenie, nawet cenie materiału, a na aukcji charytatywnej być może ktoś się skusi na taką piękną konsolę. Dziękuję za uwagę.